Dlatego nie żałuję tego ani troszeczkę. Dzień dobry i witam ze naszej Kalifornii. pierwszego maja, Madera. Dzisiaj wybieramy się na niesamowite miejsce, czyli moją ulubioną lewadę na Maderze. Nie wiem, czy tu widać. Tak naprawdę połączenie dwóch lewad. Ruszamy. Natomiast dzisiaj też się chcę odnieść do jednego komentarza. Jak ktoś w ogóle chce przejść tym szlakiem, tą lewadą, to musi zaparkować przy kościele, który właśnie przed chwilą mijałem. Widać go na mapce. Będziemy szli i będziemy rozwijać temat z komentarza. Początkowo miałem nie publikować swojej historii w internecie, po prostu chciałem ją po prostu odciąć, ale pomyślałem, że się podzielę z wielu powodów. I minusem tego jest to, że czasami trafiają się uszczypliwe komentarze. Znaczy nie są uszczypliwe do mnie, są uszczypliwe do sytuacji i tak dalej. Jeden z nich brzmi tak. I skupmy się na początkowej fazie tego tekstu. I tak niestety kończą przedsiębiorcy. Dobrze, zacznijmy naszą przygodę od kwestii żalu. Czy żałuję czegokolwiek, co się wydarzyło? I krótka odpowiedź oczywiście brzmi nie. W ogóle żałowanie czegokolwiek jest bardzo nieproduktywną cechą, bo odnosi się do przeszłości. I jedyną opcją mądrą, którą można robić, to jest kwestia wyciągania jakichś wniosków dla siebie i dla innych. Dlatego też ten vlog moim zdaniem pomoże większej ilości osób niż innego rodzaju vlogi, bo daje pewną retrospekcję z punktu widzenia osoby, która sięgnęła mroku i z niego wraca. Więc nie żałuję niczego. Na pewno bym wiele rzeczy rekomendował zrobić troszeczkę inaczej niż ja robiłem i na tym się dzisiaj też skupimy, ale nie żałuję niczego. To, gdzie jestem i te wspaniałe sytuacje i chwile były warte wszystkiego. To, to, że postanowiłem porzucić pracę i iść za swoją ścieżką biznesu, było najlepszą decyzją w moim życiu. Nie jest to rzecz numer jeden, dwa i trzy, ale cztery na mojej liście top rzeczy i najlepszych decyzji w mojej historii. I powiem taką rzecz nawet dość kontrowersyjną, że wydaje mi się, tak jak sobie chodzę myślą wewnątrz swojej głowy, że wrócę z tego wszystkiego jako lepszy przedsiębiorca. Skuteczniejszy, bardziej oplanowany, spokojny, lepiej podejmujący decyzje. Dlatego nie żałuję tego ani troszeczkę. Jest to część mojego życia, mojej układanki, moich ran, moich blizn. Zostaną ze mną i będą mi służyć. A teraz skupmy się na krótkim komentarzu, że wszyscy kończą tak samo. Zobaczmy na inny przykład, na przykład jazdy samochodem. I część ludzi jeżdżąc samochodem ma wypadki, czasami bardzo tragiczne. I czy to znaczy, że wszyscy ludzie, którzy jeżdżą samochodem, mają wypadki tragiczne? No nie, są ludzie, którzy nie mają. Tak samo przedsiębiorcy. Znam ludzi, którzy pracują więcej niż ja i nie mieli żadnych problemów. Znam ludzi, którzy są bardziej szczegółowi, perfekcyjni niż ja i nie mieli problemu. Znam ludzi, którzy ustalają cele jeszcze bardziej, K P I od rana do wieczora i nie mają takich problemów jak ja. Nie można patrzeć, że coś się komuś wydarzyło i dobrać do tego historię, która nam pasuje w naszym rozumieniu. Znaczy można, ale to nie jest produktywne. Prawda jest taka, że jak zobaczymy na ludzi, którzy mają zaburzenia depresyjne, jest cała gama różnego rodzaju rzeczy, które na to w tym pomagają, <laughs> powiedzmy w cudzysłowie.
D N A, czyli nasza genetyka, kwestie związane ze stresem, które tak, jak jesteśmy przedsiębiorcą, mamy troszeczkę więcej niż w części innych zawodów. Mamy kwestie neuroprzekaźników, które nie są zbalansowane, mamy kwestie hormonów, które nie są zbalansowane, mamy kwestie diety, mamy kwestie naszych jelit, mamy traumatyczne sytuacje w naszym życiu. I to wszystko w jakimś stopniu składa się na to, jak my później działamy i co się z nami dzieje. I co jest bardzo istotne, nawet nauka nie ma na dzisiaj odpowiedzi, jakie są u danego pacjenta przyczyny depresji. Są różne rzeczy i dla dobra nauki, dla dobra też ludzi, którzy przechodzą przez ten stan, nie wolno uogólniać. Bo jak patrzymy nawet na mój przypadek, jest tyle rzeczy składowych. Wiadomo, możemy wziąć pewne elementy, które pomogły, żeby moje zdrowie się pogorszyło. Brak relaksu odpowiedni, nieodpowiednia ilość suplementacji, duża ilość stresu, kwestie genetyczne, alkohol, który u mnie był codziennością przez bardzo, bardzo długo. Te wszystkie rzeczy nakładają się na to, w którym kierunku my idziemy, ale uwaga, jeżeli nawet tych rzeczy nie ma, albo są, to nie znaczy, że dana osoba będzie chorowała i będzie kończyła jak ja, albo nie będzie kończyła jak ja. To nie jest takie proste, żebyśmy mogli w ten sposób generalizować. Mała przerwa w programie, dotarliśmy do połowy trasy i teraz są takie schody do góry, gdzie będziemy wchodzić na drugą lewadę, drugi kawałek szlaku. I też chcę Wam pokazać jedno z ulubionych moich miejsc na trasie, które będzie już niedługo, więc zapraszam. I wyszliśmy z ciemności w stronę światła. To jest dobry czas, żeby zaadresować temat najtrudniejszy chyba w tej całej układance, czyli jak żyć. <laughs> Jak żyć kropka p l. Swoją drogą mam domenę jak żyć kropka p l. Dalej uważam, że to, co robiłem na początku swojej działalności, a dokładnie mówiąc jedną rzecz, czyli te trzy poziomy, szkoła ustalania celów, ustalanie celów, metodą trzech poziomów i tak dalej, to jest super mądra rzecz. I dalej uważam, im dalej w las, to jest super, bo cele pomagają. Tylko nie można iść w kierunku, który przez pewien czas mnie fokusował, czyli dziewięćdziesiąt pięć procent naszych celów skupia się dookoła naszych firm, kariery i finansów. To nie ma sensu. Trzeba to dzielić, bo znowu, gdy dochodzimy do przełamania, no to wtedy już te wszystkie rzeczy jak kariera, biznes i tak dalej, na chwileczkę musi się zatrzymać. U niektórych na stałe, co jest problematyczne. Natomiast to jest super istotne, żeby gdzieś mieć ten balans Jedni mówią, że nie wolno mieć balansu, a ja mówię, że trzeba mieć balans, że nawet jak lubimy tę swoją pracę i uwielbiamy tą pracę, to mieć ten czas na totalne odcięcie się. Nawet jak biegamy, chodzimy, nie zawsze słuchać tych podcastów, książek i tak dalej, szczególnie biznesowych, ale czasami troszeczkę pozwolić, żeby sobie głowa nasiąknęła naturą, spokojem i tym innym, żeby po prostu nie doprowadzić do stanu, gdzie organizm zaczyna już płonąć i musimy znaleźć wtedy lekarstwo, żeby je ugasić. I wiecie, tych lekarstw na to wszystko jest dużo. Jedni sięgają po alkohol, co ja robiłem, inni sięgają po dragi, inni sięgają po jeszcze inne dziwne rzeczy. I z tym trzeba uważać, bo tak jak mamy nogę złamaną, możemy po prostu wziąć i tą nogę naprawić, czyli w naszym rozumieniu to jest psychiatra, psychoterapia, albo po prostu możemy tą nogę lepić cały czas, brać środki przeciwbólowe. Natomiast wiecie, no długoterminowo to nie zadziała. Nie ma szansy. Tak jak z kością, tak samo jak z umysłem. I tu takie mam dwa przemyślenia, takie banalne, tak, o której wszyscy praktycznie się uczymy, gdy jesteśmy mali. Rzecz pierwsza, ta doba nasza ma <laughs> dwadzieścia cztery godziny, nie? I osiem praca, osiem relaks, osiem sen. To jest idealne połączenie. Druga sprawa jest taka, że nie ma lepszej drogi, czy nie ma, że praca u kogoś na etacie, w korporacji, bo praca samemu albo budowanie wielkich firm. Nie ma rzeczy lepszej albo gorszej. Każdy znajdzie inną. Ja na przykład nie wyobrażam sobie, szczególnie teraz, pracy dla kogoś kosztem czegoś, bo jak pracujemy sami, mamy więcej stresu, nie mamy dni wolnych, nie mamy stricte urlopu, zawsze, zawsze my. Jak jesteśmy na etacie, możemy w dowolnej chwili złożyć powiedzenie, pójść dalej. Każda rzecz ma plusy i minusy. Moim zdaniem takim największym fokusem jest to, co nam daje szczęście. Praca na etacie ma swoje korzyści, praca dla siebie ma własne korzyści. Natomiast moim zdaniem to jest super istotne to, żeby jednak szukać w tym, co robimy, i szczęścia, i kreatywności, bo ten czas nam ucieka i zawsze gdzieś musimy postawić granice, bo zawsze jest to ryzyko. Tak samo jak jeździmy samochodem, tak? Możemy mieć najbezpieczniejszy samochód, robić najbezpieczniejsze manewry i tak dalej, ale ktoś z nas jedzie tirem i koniec, i się kończy historia. Więc tak samo z naszym życiem, no gdzieś zawsze jest ryzyko czegoś. I możemy je prowadzić najlepiej i tak nam ucieknie. Możemy się zabezpieczyć. Więc moim zdaniem to trzeba podejmować te wyzwania w swojej karierze czy własnej firmie, próbować tych ciężkich projektów, ale jednak z tyłu głowy mieć informację, że hej, tam jest taki Mireczek i on doszedł do granicy i teraz na nowo wszystko buduje, żeby nie pójść tą samą drogę, bo to jest na pewno uczące doświadczenie, ale nie polecam tego nikomu, ani wrogom, ani przyjaciołom, <laughs> ani nikomu, bo to jest trudne i dla nas, i dla otoczenia. A co się zmieni u mnie? No na pewno nie piję alkoholu i nie będę pił alkoholu. Nie będę też używał różnego rodzaju wspomagaczy do pracy. Dodaję więcej i więcej relaksu do swojego rytmu dnia. Każdy ma gdzieś tam swoją filozofię życia, której szuka.
Ja coraz częściej odkrywam, że to jest to, żeby być szczęśliwym. Nie, nie każda filozofia życia wyznaje to, żeby być szczęśliwym. U mnie to jest czymś, co jest super istotne. I teraz znowu, ja czuję się szczęśliwy, tworząc produkty, czuję się szczęśliwy, tworząc tak jak teraz content i dzieląc się swoimi myślami z innymi ludźmi. To jest coś, co mi sprawia przyjemność. Ciągle mocno wierzę, że te moje poszukiwania i to, co się wydarzyło, jest dobre i dla mnie, i dla ludzi dookoła mnie. Boom, i zakończyliśmy. Idziemy właśnie do samochodu. dwanaście tysięcy kroków ta trasa około zajęła. Przyjemnym tempem, trzy godzinki z hakiem. Naprawdę rewelacja, moja ulubiona, bo jest trochę ekstremalna czasami, ale jest bardzo przyjemna. I kończąc na dzisiejszy odcinek. Praca przedsiębiorcy, każda praca ma swoje wady i zalety. I teraz, żeby jako przedsiębiorca coś osiągnąć, niestety, ale musimy ryzykować. I dlatego też ta ilość stresu jest większa, też eh, nagroda jest większa, bo możemy szybciej zrobić majątek, możemy szybciej zrobić coś wielkiego. Pracując do kogoś nie mamy takiego przełożenia na coś. Jesteśmy częścią większej machiny, większego procesu. I zawsze przedsiębiorcy muszą gdzieś tam wybierać, tak? Bo niektóre cele, które sobie stawiamy, wymagają od nas pracy więcej niż osiem godzin. I wtedy tego ilość stresu jest większa i nie tyle, że mamy więcej stresu, ale, te, ale też poświęcamy nasz czas na rodzinę, na wiarę, na przyjaciół, na rozrywkę, na zdrowie, żeby osiągnąć pewien cel. I każdy przedsiębiorca gdzieś stawia kreskę. Nie ma, jak to czasami wyobrażamy sobie, bieli i czerni. Przedsiębiorca tak, przedsiębiorca nie tak. Nie, zawsze to jest spektrum. I gdzieś tu musimy sobie postawić kreskę. Jedni idą dalej, wiedząc, jaka jest cena. Bo cena jest to, że możemy dużo zarobić albo możemy popsuć swoje zdrowie fizyczne, psychiczne, albo możemy tę kreskę postawić niżej i wtedy mamy większy balans w życiu, ale mniej osiągamy. I to jest taka zawsze zagadka dla każdego z nas, kto buduje firmę, ale też kto pracuje na etacie i robi inne rzeczy, gdzie tą kreskę w swoim życiu postawić. I nie ma jednej odpowiedzi. Tak jak każdy z nas jest inny, każdy z nas postawi linię w innym miejscu. Tym samym żegnam się z wami gdzieś i do zobaczenia gdzieś kiedyś w Polsce albo na świecie. Zobaczymy. Pa!